Poczekaj! Zanim wyłączysz, to wiedz, że ten odcinek nie będzie o tym, że internet to zło i powinieneś go natychmiast wyłączyć i pójść na spacer do lasu obserwować dzikie ptactwo. Nie, spokojnie. Wiem, że internet to doskonałe narzędzie, dlatego warto wiedzieć, jak korzystać z niego efektywnie, a przede wszystkim bezpiecznie i właśnie o tym w dzisiejszym odcinku. Pierwszą rzeczą, od której nie mogę nie zacząć, to przypomnienie Wam, że internet jest na zawsze. Wszystko, co wrzucacie do internetu, zostanie tam już po kres Waszych dni i jeszcze dłużej. Pamiętajcie o tym, że każdy post, każdy komentarz, każdy tekst i zdjęcie, które wrzucacie do internetu, może być zapisane przez jakiegoś Waszego niefajnego kolegę lub koleżankę, zachowane na jego dysku i wykorzystane w najmniej odpowiednim momencie. Nawet jak już dawno skończycie szkołę i zapomnicie, że mieliście takiego wrednego kolegę w klasie lub w swoim najbliższym otoczeniu. Druga sprawa jest taka, że prawie wszystkie portale internetowe, media społecznościowe przechowują kopie wszystkiego, co tam wrzucamy na swoich dyskach, jako kopię bezpieczeństwa. I mimo tego, że Wy macie wrażenie, że usunęliście to ze swojej na przykład tablicy i nie widzicie tego na swoim koncie, pamiętajcie, że kopie tych zdjęć, postów i wiadomości są schowane głęboko na serwerach firm, do których z pozoru możemy nie mieć dostępu, ale jeżeli ktoś się bardzo postara, może wygrzebać z czeluści internetu zdjęcia, o których my sami dawno zapomnieliśmy. Jak upewnić się, czy na pewno chcemy wrzucić do internetu to, co wrzucamy? <laughs> Zadajcie sobie jedno bardzo proste pytanie. Czy to, co wrzucam, mogłabym pokazać babci? Jeżeli czujecie niekomfortowy dreszczyk idący po waszym kręgosłupie, to znaczy, że chyba to nie jest najlepszy moment na wrzucenie tego zdjęcia, tego posta, bądź podpisanie czyjegoś innego zdjęcia danym komentarzem. Istnieje możliwość, że jeżeli babcia by tego nie pochwaliła, to może się to nie spodobać szerszej grupie osób. Jest to bardzo ważne, bo wiecie, na razie jesteście nastolatkami i nie myślicie do końca o śladach, które pozostawiacie po sobie w internecie, ale wiedzcie, że na przykład coraz popularniejsze staje się wśród pracodawców prześwietlanie swojego potencjalnego pracownika, właśnie sprawdzając to, co pozostawił po sobie w internecie, i ja jestem tego najlepszym przykładem. Wyobraźcie sobie, że kilka lat temu, kiedy próbowałam dostać pracę w jednej z prywatnych szkół językowych, dostałam w niej pracę zadziwiająco szybko. Myślałam, że jestem takim super lektorem. Dopiero po jakimś czasie, całkowitym przypadkiem, przechodząc się korytarzem, podsłuchałam, że każdy nowo zatrudniany lektor jest sprawdzany przez specjalną firmę, która prześwietla wszystko, co ta osoba publikowała w przeszłości w internecie.
Widocznie nie znaleźli nic niepochlebnego na moich kontach w mediach społecznościowych oraz na różnych forach internetowych i uznali, że jestem godna zaufania i na tyle odpowiedzialna, aby uczyć młodych ludzi angielskiego w ich szkole. Co ciekawe, było to kilka lat temu, jak internet nie był jeszcze aż tak wszechobecny, jaki jest teraz. Wiem, że coraz więcej pracodawców ucieka się właśnie do takich metod, żeby sprawdzić, czy osoba jest na pewno godna zaufania, aby reprezentować ich firmę. A więc nie chcielibyście niechcący przekreślić sobie drogę być może do waszej wymarzonej pracy czy rozwinięcia skrzydeł w danej dziedzinie. Pamiętajcie więc, zastanówcie się dwa razy, zanim wrzucicie coś do neta. Druga sprawa, która się z tym wiąże, to to, żebyście pamiętali, że w dzisiejszych czasach nie ma już czegoś takiego jak anonimowość w internecie. Jeżeli czasami znajdujecie na forach internetowych informacje o zmiennym I P, o programach, które można zainstalować sobie na kompie, które ukrywają nasze I P, jeżeli zwracacie uwagę na to, że czasami na forach internetowych nie pokazuje się numer I P pod waszym wpisem, nie wierzcie w to, to wszystko bójda. W dzisiejszych czasach da radę znaleźć absolutnie każdego autora, każdego hejterskiego komentarza opublikowanego nawet pod jakimś tam fejkowym nickiem czy z fejkowego konta. A więc jeżeli wrzucicie do internetu coś, czego nie pochwaliłaby wasza babcia, spodziewajcie się po jakimś czasie odwiedzin policji bądź adwokata, który będzie reprezentował osobę, która poczuje się urażona treściami, które umieściliście w internecie. Aby nie ułatwiać sprawy osobom po drugiej stronie ekranu, pamiętajcie również, aby publikować na swój temat jak najmniejszą ilość danych. Już chyba nie muszę wspominać o tym, żebyście nie publikowali swoich imion, nazwisk na niezaufanych stronach, nie podawajcie nikomu swojego adresu zamieszkania, numerów telefonów, ani danych firm, które na przykład prowadzą wasi rodzice. Kiedy wrzucacie zdjęcie, zwróćcie uwagę, czy w tle zdjęcia nie ma jakichś szczegółów, które zdradzą, w jakim miejscu się obecnie znajdujecie, gdzie mieszkacie lub jakieś szczegóły dotyczące właśnie miejsc, w których pracują wasi rodzice lub firm, które prowadzą. Nie pokazujcie również zdjęć, na których pozujecie przy samochodach, motorach, rowerach lub innych drogich rzeczach, które mogłyby skupić potencjalne szajki złodziejskie, które mogą pokusić się na drogie przedmioty, które widać w tle na waszych zdjęciach. Jeżeli nie jesteście pewni, co dokładnie można znaleźć na wasz temat w internecie, to poproście kolegę lub koleżankę, aby ze swojego telefonu lub komputera zalogował się na media społecznościowe albo wpisał po prostu wasze imię i nazwisko w przeglądarkę i sprawdził, jakie dane są widoczne na Waszych profilach, w społecznościówkach, ale również w wyszukiwarce, jakie informacje jest w stanie odnaleźć. Ale cały czas bądźcie ostrożni, dlatego że pamiętajcie, że najbardziej popularna wyszukiwarka, na przykład Google, pokazuje zaledwie, według niektórych, tylko pięć procent tego, co naprawdę znajduje się w internecie. Bardzo często boty używane przez te najbardziej popularne przeglądarki nie obsługują tych bardziej tajnych rejonów internetu. Wśród specjalistów ukuło się nawet powiedzenie Deep Net, które mówi o tych zasobach internetu, do których wcale nie tak łatwo dotrzeć. Dotarcie do nich nie jest niczym nielegalnym ani niczym mega trudnym. Trzeba posiadać odrobinę wiedzy i wiedzieć, w jaki sposób konkretnie wyszukiwać informacje, aby dotrzeć do tego, czego nie widać na pierwszy rzut oka. A więc nawet jeżeli z pozoru wydaje Wam się, że jesteście w internecie anonimowi, pamiętajcie, że są specjaliści, którzy są w stanie prześledzić każdy Wasz krok w internecie. Podobnym zabezpieczeniem będzie pilnowanie, aby żadne hasła, loginy, piny, kody nie zostały umieszczone na żadnych drobnych karteluszkach, które potem przyklejacie na tył laptopa, chowacie pod case'a w komórce lub gdzieś zostawiacie w notesikach, kalendarzach czy książkach. Taką karteluszkę bardzo łatwo zgubić i może wpaść ona w ręce osób niepowołanych, które na tacy będą miały podane wszystkie dane potrzebne do zalogowania się do Waszego konta mailowego lub na konto w mediach społecznościowych. Login i hasło będzie również widoczne w obrębie sieci Wi-Fi. Zazwyczaj, kiedy korzystacie z internetu, logujecie się zapewne do sieci Wi-Fi w Waszym własnym prywatnym domu. Zazwyczaj jest ona strzeżona takim bardzo długim hasłem, który trzeba wpisać bardzo dokładnie, literka po literce, cyferka po cyferce. Pamiętajcie, że w obrębie danej sieci Wi-Fi, jeżeli ktoś przejmie panowanie nad Waszym routerem, jest w stanie pozyskać absolutnie wszystkie informacje, te, które zostały wpisane do przeglądarek, zarówno w wyszukiwarkach, jak i logując się do różnego rodzaju kont. A więc nie dzielcie się swoim własnym hasłem Wi-Fi do Waszej domowej, prywatnej sieci z osobami, które nie do końca znacie. Wiem, że czasami poznajemy nowego kolegę i chcemy być cool, podzielić się z nim naszym internetem, ale nie róbcie tego, jeżeli nie jesteście w stu procentach pewni osoby, której udostępniacie swoją sieć Wi-Fi. Podobnie rzecz się ma z korzystaniem z obcych sieci Wi-Fi. Jestem pewna, że czasami korzystacie z tych darmowych, dostępnych na przykład w parkach miejskich, w galeriach handlowych, w kawiarenkach. Tam również starajcie się używać internetu tylko do pozyskiwania jakichś takich bardzo ogólnych informacji.
Korzystając z takich sieci Wi-Fi, nie logujcie się do swoich serwisów społecznościowych, nie korzystajcie ze swojego maila lub z serwisów bankowości internetowej. Może być to po prostu niebezpieczne, a osoba, która korzysta z tej samej sieci Wi-Fi, może pozyskać wszystkie Wasze dane. Aby Wam pokazać, jak łatwo posiąść dane Waszego konta, na przykład mailowego, możecie skorzystać ze stronki Have I Been Pwned. Tam wystarczy w pasku na głównej stronie wpisać swój adres mailowy i po chwili pokażą nam się wyniki stron, z których wyciekły nasze dane. Niestety wszystkie stronki, na które logujemy się, są od czasu do czasu ofiarami ataków hakerskich. Wówczas wszystkie dane, które zostały wpisane w dane konto, zostają przechwycone przez osoby niepowołane. Zobaczcie, tutaj strona Canva, do której miałam ogromne zaufanie, której używam bardzo często do robienia grafik internetowych. Widać, że była ofiarą ataku hakerskiego, w trakcie którego wypłynęła cała masa kont i danych, bardzo osobistych danych, które do tego konta wprowadziłam. Dlatego właśnie ważne jest, aby również regularnie zmieniać hasła dostępu do naszych kont, na przykład do skrzynki mailowej czy do portalów społecznościowych, bo sami widzicie, że bardzo łatwo je wykraść. A więc nie tylko regularnie zmieniajcie swoje hasła dostępu, ale również dbajcie, aby nie były one zbyt oczywiste. Wiecie, że podobno siedemdziesiąt procent haseł, których używają ludzie, to jest albo hasło, albo jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, więc wzbijcie się na wyżyny swojej kreatywności i spróbujcie wymyślić hasło trochę mniej przewidywalne. No i teraz niektórzy mogą się zastanawiać, no dobra, no i co takiego wielkiego, że wyciekło moje hasło i adres mailowy? Ano dużo, moi drodzy, bo bardzo często na tych stronkach podajemy dużo więcej informacji niż tylko nasz adres mailowy. Bardzo często logując się do różnego typu stron podajemy swoje prawdziwe imię i nazwisko, a co najważniejsze, bardzo często dane dotyczące na przykład karty kredytowej. Może być to karta dostępu do Waszych środków lub karta dostępu do środków Waszych rodziców, bo jestem pewna, że czasami robicie zakupy właśnie korzystając z karty kredytowej rodzica. Dlatego zwróćcie szczególną uwagę, gdzie podajecie takie dane. Nie róbcie zakupów na byle jakich stronach. Jeżeli nie do końca znacie stronkę, na której dokonujecie zakupów, zawsze przed wprowadzeniem danych sprawdźcie opinie w internecie. Wystarczy, że wpiszecie nazwę sklepu, bądź gry, bądź firmy, od której chcecie coś kupić, dopisując słowo opinie. Czasami już w pierwszych kilku wynikach widać, że ludzie dzielą się na forach internetowych opiniami na temat danego sklepu lub na, na temat danej gry, strony czy programu. Bardzo często piszą, że jest to oszustwo, żeby nie kupować u nich żadnych przedmiotów, że przesyłka nie dociera, a więc zawsze najpierw upewnijcie się, że sklep lub gra, którą chcecie kupić, pochodzi z zaufanego źródła. Drugim sposobem sprawdzenia, czy strona jest rzeczywiście zaufana, to sprawdzenie, czy strona posiada certyfikat S S L. Bardzo łatwo to sprawdzić, wystarczy, że popatrzycie na pasek adresu i tam przed nazwą strony powinna pojawić się kłódka. Po kliknięciu na tą kłódkę możecie zobaczyć dodatkowe informacje na temat tego certyfikatu, czy jest on nadal aktualny, czy w odpowiedni sposób Was chroni. Jeżeli zobaczycie, że stronka nie posiada tego certyfikatu, może warto zastanowić się, czy warto wpisywać tam swoje dane. Jeżeli nie do końca jesteście pewni, czy strona jest godna zaufania, może warto skorzystać z jednorazowej karty kredytowej. Spróbujcie podpytać Waszych rodziców albo sami sprawdźcie na stronach internetowych banków, z których Wasi rodzice korzystają. Wiele banków w dzisiejszych czasach oferuje możliwość wygenerowania jednorazowej karty kredytowej. Po wpisaniu danych tej karty kredytowej i po uiszczeniu płatności karta traci ważność, więc nawet jeżeli ktoś wykradnie dane tej karty kredytowej, nie będzie on mógł już dokonywać większej ilości zakupów. Jest to doskonały sposób na nie do końca sprawdzone strony internetowe. Pamiętaj, że żadna strona nie ma również prawa prosić Cię o zdjęcie karty kredytowej bądź dokumentu tożsamości Twojego bądź Twoich rodziców, a więc nigdy nie przesyłaj nigdzie, nigdy nikomu zdjęć karty lub dokumentów. Nie jest to wcale nikomu potrzebne i na pewno płatność nie zostanie zaakceptowana szybciej, ani nie dostaniesz z tego powodu żadnej zniżki, ani promocji. To ściema, nie wierz w to. Dokonując płatności, sprawdzaj również na każdym etapie robienia zakupu, czy adres strony internetowej nie ulega zmianie. Sama raz miałam taki przypadek, że korzystając z jednego bardzo popularnego portalu, zostałam przekierowana w trakcie dokonywania zakupu na stronkę, która miała bardzo podobną nazwę, ale jednak odrobinę się różniła i rzeczywiście to było oszustwo. Dobrze, że dość szybko zorientowałam się i nie przelałam pieniędzy i nie sfinalizowałam płatności, bo być może zostałabym oszukana na dużo większą kwotę. I skoro o kwocie mowa, to również pamiętajcie, aby na każdym etapie robienia zakupu, przy każdej kolejnej zakładce i otwierającej się stronie sprawdzać, czy kwota, którą mieliście zapłacić, jest cały czas taka sama i nie ulega zmianie. Zdarza się tak, że sklepy proszą Was o przelanie większej kwoty, tłumacząc, że jest to robione w celu weryfikacji konta, a potem zwrócą Wam różnicę na konto. To też jest ściema i bardzo łatwy sposób na wyłudzanie pieniędzy od nieświadomych użytkowników internetu, więc na to też nigdy nie dajcie się nabrać. Jeżeli wciąż macie wątpliwości, czy strona, z której korzystacie, jest wiarygodna, poproście o pomoc rodziców.
Wiem, wiem, rodzice czasami są mega podejrzliwi i może aż za bardzo, ale czasami warto być trochę bardziej podejrzliwym i chronić intensywnie konta bankowego rodziców, bo jak im zczyszczą konto bankowe, to Wy też na tym stracicie. Przypominam, na wakacje już nie pojedziecie. Więc lepiej dwa razy sprawdzić, niż potem żałować. Jeżeli nie macie pod bokiem dorosłego, który jest Wam w stanie pomóc i zweryfikować wiarygodność stron, które odwiedzacie, warto sprawdzić, czy mamy włączony dobry program antywirusowy. Bardzo często program antywirusowy jest dołączony do systemu operacyjnego na naszym komputerze. Jeżeli takiego nie macie, może warto zainwestować w dobry program antywirusowy, który jest regularnie aktualizowany, bo to jest bardzo ważne. Nie ściągajcie jakichś podejrzanych programów antywirusowych dostępnych za darmo z internetu, dlatego że nie wiadomo, czy są one regularnie aktualizowane, a więc czy Wasza ochrona jest cały czas aktualna. I nie bagatelizujcie ostrzeżeń, które wyświetlają się z programu antywirusowego. Widocznie coś jest na rzeczy. Nie wyłączajcie nigdy programu antywirusowego i miejcie się na baczności, czytajcie uważnie wszystkie alerty wyskakujące z boku ekranu. Dokładnie tak samo musicie uważać, kiedy ściągacie coś z internetu na swój komputer. Jestem pewna, że bardzo często macie ochotę ściągnąć jakiś filmik, piosenkę, może jakiś plik tekstowy albo P D F, myśląc, że jest to książka lub podręcznik, którego potrzebujecie. Sprawdźcie, czy źródło, z którego pobieracie ten plik, jest wiarygodne i sprawdźcie, czy rozszerzenie jest pliku tekstowego, czy rozszerzenie pokazuje, że jest to P D F, M P trzy albo J P G w przypadku zdjęcia. Jeżeli rozszerzenie bądź nazwa pliku jest zupełnie inna, nie ściągajcie go, bo prawdopodobnie jest to jakieś złośliwe oprogramowanie. Nie otwierajcie również plików, które przesyłają do Was osoby na messengerach, czatach, whatsappach, nawet jeżeli macie tą osobę w liście znajomych. Czasami złośliwe oprogramowania włamują się do czyjegoś konta messengera, rozsyłając w ten sposób jakiś ciekawy artykuł, który niby macie przeczytać. Zanim klikniecie w jakikolwiek link, który przychodzi do Was na maila, na komórkę, na messengera lub jakikolwiek inny komunikator, upewnijcie się, że to jest coś, co ta osoba przesyła Wam w konkretnym celu. Jeżeli nie jesteście tego pewni, nie otwierajcie, bo możecie sobie zaszkodzić. I mimo wszystkich obostrzeń czasami zdarzy się tak, że zainfekujemy sobie komputer i wówczas kończy się to tym, że trzeba zreinstalować system i wszystko, co mamy na kompie, idzie do kosza. Dlatego regularnie rób kopię zapasową rzeczy, które są dla Ciebie szczególnie cenne. Może są to instalki jakichś programów lub gier komputerowych, może są to zdjęcia z wakacji lub jakieś dokumenty, pliki, P D F-y, do których chcesz mieć dostęp zawsze.
Wówczas warto jest przerzucić te pliki na jakąś wirtualną chmurę, dostępną bezpłatnie, albo warto jest zaopatrzyć się w taki przenośny dysk, na który możemy zgrać wszystkie nasze pliki i dysk trzymać w szufladzie naszego biurka. I ostatnia rzecz, nie mniej ważna, mianowicie nasze zdrowie psychiczne, bo tak jak, moi drodzy, można zainfekować komputer jakimś złośliwym oprogramowaniem, tak samo złośliwcy, którzy siedzą po drugiej stronie ekranu, mogą zainfekować nasze własne pozytywne myślenie. I teraz, moi drodzy, zawsze warto po jakimś czasie spędzonym w internecie zadać sobie jedno krótkie pytanie. Mianowicie, czy czuję się lepiej? Czy mam więcej pozytywnych myśli po tym czasie spędzonym w internecie? Czy czuję się pełen energii, bardziej zmotywowany, chętny do życia? Bo jeżeli odpowiedź brzmi nie, to może warto zrewidować to, na co w komputerze patrzycie. Pamiętajcie, że nie macie obowiązku śledzić kont i osób, których nie do końca lubicie. Nie macie obowiązku śledzić osób tylko i wyłącznie dlatego, że jesteście z nimi w jednej klasie, szkole, znacie je z podwórka bądź jesteście z jednej rodziny. Jeżeli patrząc na czyjeś perfekcyjne zdjęcia z zarąbistych wakacji, czujecie się zdołowani, bo wy nie byliście na wakacjach przez ostatnie pięć lat, bo waszej rodziny na to nie stać, to może warto odsubskrybować tą osobę i po prostu nie patrzeć na jej zdjęcia. Pamiętajcie, że internet to niesamowita ilość możliwości. Wybierzcie te konta, strony, osoby, których śledzenie wzmaga w Was pozytywne emocje. Jeżeli macie ochotę schować się przed światem pod własnym kocem i nie wychodzić nigdy więcej na zewnątrz, to coś jest nie tak. Nieważne jak wąskie zainteresowania i hobby macie, jestem pewna, że znajdziecie w internecie osoby, które żyją w podobny sposób, które myślą podobnie, które mają podobne zainteresowania i pasje. Jestem pewna, że znajdziecie grupę osób, która przyjmie Was z otwartymi ramionami i chętnie z Wami porozmawia, chętnie po- posłucha Waszej historii. Trzeba tylko czasami odrobinę się wysilić i taką grupę osób znaleźć. A więc jeżeli nie czujecie się dobrze w jednym środowisku, szukajcie drugiego. Internet jest wspaniałą przestrzenią, która powinna Was ubogacać, dzięki której powinniście rozwijać swoje talenty, w której powinniście znajdywać osoby, które Was inspirują do poszerzania wiedzy, do rozwijania swoich hobby, do poszukiwania coraz to nowych terenów, które można rozwijać i udoskonalać. A jeśli tak nie jest, zmieńcie obserwowane osoby. Natomiast jeśli zdarzy Ci się jakiś niepochlebny komentarz pod Twoim wpisem lub zdjęciem w internecie, Pamiętaj, że wciąż ignor jest najlepszą karą w internecie. Cały internet działa na jednej bardzo prostej zasadzie mówiącej o tym, że ruch generuje ruch, a więc im więcej ruchu będzie na danym komentarzu czy wpisie, tym więcej osób zobaczy ten wpis. Algorytm pokaże tej, ten wpis większej ilości osób. W związku z tym, jeżeli zignorujecie jakiś wpis, nie będziecie wdawać się w jakieś czcze dyskusje z tą osobą, ten wpis po prostu przepadnie w algorytmach i nie będzie pokazywany większej ilości osób i po prostu zginie w natłoku zdjęć i wpisów, które pojawiają się w internecie w każdej sekundzie. Jeżeli natomiast ta osoba wybitnie się na Was uwzięła i ciągle wypisuje do Was jakieś niepochlebne komentarze, nie bój się blokować takich osób. Wywalaj je z grona znajomych, blokuj dostęp do Twoich mediów społecznościowych i nie wdawaj się z nimi w dyskusję. Ale może się też zdarzyć tak, że ilość negatywnych komentarzy, które otrzymujesz z jakiegoś fejkowego konta, może być zbyt przytłaczająca i może być trudno poradzić sobie z taką ilością komentarzy samemu. Wówczas nie wahaj się poprosić dorosłego o pomoc. Wiem, że bardzo niechętnie prosicie dorosłych o pomoc i niechętnie wtajemniczacie ich w swoje własne sekrety, ale tutaj akurat rodzic lub nauczyciel może okazać się bardzo pomocny. Pamiętasz, co mówiłam na początku filmiku? Że nie ma anonimowości w internecie? Mimo tego, że czasami trudno znaleźć jest jakieś fejkowe konto albo anonimowego hejtera, nie jest to niemożliwe i dorośli mają swoje sposoby, aby temu zaradzić. A więc zgłoś przypadki znęcania się internetowego jakiemuś zaufanemu dorosłemu, a on na pewno pomoże poradzić Ci sobie z tym, bo wcale nie musimy tolerować internetowych trolli i hejterów, są na nich sposoby. A więc pamiętajcie, do internetu wysyłajcie tylko pozytywne wibracje i takich też tylko w internecie szukajcie. Tymczasem zostawcie na dole pozytywny komentarz pod tym filmem i napiszcie może, o czym jeszcze chcielibyście usłyszeć na naszym belferskim kanale. Tymczasem do zobaczenia.